Gotowy, by zostać kolejnym milionerem? Weź głęboki oddech i poczuj potężną energię transformacji, która ma nastąpić w twoim życiu. Dziś łączysz się ze swoim prawdziwym potencjałem, z siłą, która tkwi w tobie i czeka na aktywację. Nie ma już żadnych ograniczeń, żadnych barier. Wszystko, o czym kiedykolwiek marzyłeś, jest w twoim zasięgu. Jesteś gotowy, aby podążać nową ścieżką obfitości, gdzie każdy krok jest prowadzony przez pewność, że sukces jest nieunikniony. Nadszedł czas, aby dostosować swoje intencje, skupić się na swojej mocy i pozwolić wszechświatowi poprowadzić cię do nieskończonego dobrobytu. Dziś robisz pierwszy krok w kierunku całkowitej transformacji swojego życia. Jest to moment, w którym decydujesz się objęć obfitość, która zawsze była dla ciebie dostępna, czekając tylko, aż po nią sięgniesz. W tobie drzemie nieograniczona moc, zdolna kształtować twoją rzeczywistość, przyciągać bogactwo, możliwości i osiągnięcia. Nie ma już miejsca na wątpliwości, lęki czy ograniczenia. Jesteś teraz zestrojony z energią dobrobytu, świadomy, że zasługujesz na wszystkie błogosławieństwa wszechświata. Jesteś twórcą swojego przeznaczenia, a każda myśl, każde słowo, które wypowiadasz, projektuje ścieżkę twojego życia. Kiedy łączysz się ze swoim prawdziwym potencjałem, wszystko, czego pragniesz, staje się możliwe. Bogactwo, sukces, szczęście, wszystko płynie ku tobie z łatwością i wdziękiem. Dziś otwierasz drzwi do nowego cyklu, w którym sukces jest pewny, a rozwój stały. To jest twój moment. Nadszedł czas, aby porzucić wszelkie ograniczające przekonania i przyjąć wielkość, która już w tobie żyje. Podróż do życia milionera zaczyna się teraz, a wraz z nią manifestacja wszystkich twoich marzeń. Jeśli lubisz tego rodzaju treści i jesteś gotowy, aby przekształcić swoje życie w ciągły przepływ dobrobytu i osiągnięć, zasubskrybuj kanał już teraz i włącz powiadomienia. Nie przegap okazji, aby otrzymywać więcej potężnych medytacji i modlitw, które przyspieszą Twoją podróż do sukcesu. Podziel się tą wiadomością z tymi, których kochasz i pomóż szerzyć energię obfitości. Pamiętaj, że zasługujesz na najlepsze, co wszechświat ma do zaoferowania, a razem pójdziemy dalej. Aby uczynić tę modlitwę jeszcze potężniejszą, napisz w komentarzach: deklaruję teraz mój dobrobyt. Wszechświat spiskuje na moją korzyść i moje marzenia się spełniają. Zaczynajmy.
Dziś łączę się z nieskończoną mocą, która mieszka we mnie. Mogę, jestem godny wszystkiego, co wszechświat ma do zaoferowania. Mój umysł jest żyznym polem, na którym kiełkują nasiona dobrobytu. Postanawiam, że od tej chwili będę kroczyć ścieżką pełną osiągnięć. Wyraźnie widzę obfitość, która mnie otacza i akceptuję fakt, że jestem godny otrzymania wszystkich życiowych błogosławieństw. Z każdym oddechem czuję napływ dobrobytu do mojej istoty. Jestem mocą, jestem dobrobytem, a wszystko, czego dotknę, zamienia się w sukces i rozwój. Wszechświat odpowiada na moje wezwanie, ponieważ na to zasługuję. Mogę zamanifestować każde pragnienie w moim życiu poprzez mój potężny, kreatywny i skupiony umysł. Koniec z zablokowanymi marzeniami. Teraz wszystko, czego kiedykolwiek chciałem, zaczyna płynąć do mnie z łatwością i lekkością. To, co było niemożliwe, teraz jest możliwe. Dostosowuję moje trzy umysły, świadomy, podświadomy i nadświadomy, i tworzę między nimi harmonię. Kiedy skupiam się na moim najwyższym celu, szybko materializuje się on w mojej rzeczywistości. Nic nie jest dla mnie niemożliwe, ponieważ to ja jestem źródłem mojego bogactwa. Teraz zarządzam materializację wszystkich moich marzeń. Wszechświat spiskuje na moją korzyść i to, czego pragnę, jest już moje. Moje słowa, myśli i działania są teraz dostosowane do wibracji bogactwa. Jestem godny bycia milionerem, jestem mocą w ciągłym ruchu. Widzę, jak moje konto bankowe rośnie, widzę, jak przepływ finansowy zwiększa się każdego dnia. Jestem magnesem dla pieniędzy i sukcesu i przyciągam teraz do siebie wiele źródeł dochodu. Zasługuję na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Z każdym krokiem moja wewnętrzna moc rośnie w siłę, a moja zewnętrzna rzeczywistość odzwierciedla wzrost i dobrobyt, który już we mnie mieszka. Obfitość otacza mnie pod każdym względem. Przyjmuję ją z wdzięcznością, wiedząc, że jestem współtwórcą mojej rzeczywistości. Moja siła umysłu jest kluczem do otwarcia drzwi bogactwa. Akceptuję fakt, że zasługuję na to, co najlepsze w życiu, więc jestem obdarzony możliwościami, zasobami i powiązaniami, które prowadzą mnie do sukcesu. Jestem mocą i dzięki tej mocy tworzę swoją rzeczywistość. Wizualizuję teraz spełnienie wszystkich moich marzeń i celów. Czuję dreszczyk emocji związany z osiągnięciem każdego z nich. One żyją we mnie i manifestują się w moim życiu z wdziękiem i łatwością. Kiedy wyrównuję swoje energie, moje skupienie wzrasta.
Mój umysł jest czysty, moje serce jest silne i podążam ścieżką, która prowadzi bezpośrednio do moich osiągnięć. Nic nie może mnie powstrzymać, ponieważ jestem esencją sukcesu. Moja wewnętrzna siła jest nieograniczona i postanawiam wykorzystać ją do zbudowania życia milionera, którego pragnę. Dziękuję Wszechświatowi za każde błogosławieństwo, które otrzymuję. Moja wdzięczność jest nieskończona, ponieważ wiem, że wszystko, czego potrzebuję, jest już w drodze. Zasługuję na to i przyjmuję to z otwartymi ramionami. Moja moc umysłu jest boskim narzędziem. Za jej pomocą kształtuję swoje przeznaczenie, tworzę możliwości i urzeczywistniam swoje największe marzenia. Jestem twórcą swojej rzeczywistości. Czuję otaczający mnie strumień obfitości. Każda komórka mojego ciała wibruje energią bogactwa, a ja akceptuję fakt, że zasługuję na finansową wolność i spełnienie. Dobrobyt nie jest czymś odległym, to moja obecna rzeczywistość. Deklaruję teraz, że moja ścieżka jest pełna spełnienia i ciągłego sukcesu. Jestem mocą, jestem dobrobytem, jestem godny, mogę i zasługuję na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Moje życie jest odzwierciedleniem mojego potężnego umysłu, a wraz z nim tworzę rzeczywistość, o której zawsze marzyłem. Tak jest i tak będzie. Dziś łączę się z nieskończoną mocą, która mieszka we mnie. Mogę, jestem godny wszystkiego, co wszechświat ma do zaoferowania. Mój umysł jest żyznym polem, na którym kiełkują nasiona dobrobytu. Postanawiam, że od tej chwili będę kroczyć ścieżką pełną osiągnięć. Wyraźnie widzę obfitość, która mnie otacza i akceptuję fakt, że jestem godny otrzymania wszystkich życiowych błogosławieństw. Z każdym oddechem czuję napływ dobrobytu do mojej istoty. Jestem mocą, jestem dobrobytem, a wszystko, czego dotknę, zamienia się w sukces i rozwój. Wszechświat odpowiada na moje wezwanie, ponieważ na to zasługuję. Mogę zamanifestować każde pragnienie w moim życiu poprzez mój potężny, kreatywny i skupiony umysł. Koniec z zablokowanymi marzeniami. Teraz wszystko, czego kiedykolwiek chciałem, zaczyna płynąć do mnie z łatwością i lekkością. To, co było niemożliwe, teraz jest możliwe. Dostosowuję moje trzy umysły, świadomy, podświadomy i nadświadomy, i tworzę między nimi harmonię. Kiedy skupiam się na moim najwyższym celu, szybko materializuje się on w mojej rzeczywistości. Nic nie jest dla mnie niemożliwe, ponieważ to ja jestem źródłem mojego bogactwa. Teraz zarządzam materializację wszystkich moich marzeń. Wszechświat spiskuje na moją korzyść i to, czego pragnę, jest już moje. Moje słowa, myśli i działania są teraz dostosowane do wibracji bogactwa.
Jestem godny bycia milionerem, jestem mocą w ciągłym ruchu. Widzę, jak moje konto bankowe rośnie, widzę, jak przepływ finansowy zwiększa się każdego dnia. Jestem magnesem dla pieniędzy i sukcesu i przyciągam teraz do siebie wiele źródeł dochodu. Zasługuję na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Z każdym krokiem moja wewnętrzna moc rośnie w siłę, a moja zewnętrzna rzeczywistość odzwierciedla wzrost i dobrobyt, który już we mnie mieszka. Obfitość otacza mnie pod każdym względem. Przyjmuję ją z wdzięcznością, wiedząc, że jestem współtwórcą mojej rzeczywistości. Moja siła umysłu jest kluczem do otwarcia drzwi bogactwa. Akceptuję fakt, że zasługuję na to, co najlepsze w życiu, więc jestem obdarzony możliwościami, zasobami i powiązaniami, które prowadzą mnie do sukcesu. Jestem mocą i dzięki tej mocy tworzę swoją rzeczywistość. Wizualizuję teraz spełnienie wszystkich moich marzeń i celów. Czuję dreszczyk emocji związany z osiągnięciem każdego z nich. One żyją we mnie i manifestują się w moim życiu z wdziękiem i łatwością. Kiedy wyrównuję swoje energie, moje skupienie wzrasta. Mój umysł jest czysty, moje serce jest silne i podążam ścieżką, która prowadzi bezpośrednio do moich osiągnięć. Nic nie może mnie powstrzymać, ponieważ jestem esencją sukcesu. Moja wewnętrzna siła jest nieograniczona i postanawiam wykorzystać ją do zbudowania życia milionera, którego pragnę. Dziękuję Wszechświatowi za każde błogosławieństwo, które otrzymuję. Moja wdzięczność jest nieskończona, ponieważ wiem, że wszystko, czego potrzebuję, jest już w drodze. Zasługuję na to i przyjmuję to z otwartymi ramionami. Moja moc umysłu jest boskim narzędziem. Za jej pomocą kształtuję swoje przeznaczenie, tworzę możliwości i urzeczywistniam swoje największe marzenia. Jestem twórcą swojej rzeczywistości. Czuję otaczający mnie strumień obfitości. Każda komórka mojego ciała wibruje energią bogactwa, a ja akceptuję fakt, że zasługuję na finansową wolność i spełnienie. Dobrobyt nie jest czymś odległym, to moja obecna rzeczywistość. Deklaruję teraz, że moja ścieżka jest pełna spełnienia i ciągłego sukcesu. Jestem mocą, jestem dobrobytem, jestem godny, mogę i zasługuję na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Moje życie jest odzwierciedleniem mojego potężnego umysłu, a wraz z nim tworzę rzeczywistość, o której zawsze marzyłem. Tak jest i tak będzie. Dziś łączę się z nieskończoną mocą, która mieszka we mnie. Mogę, jestem godny wszystkiego, co wszechświat ma do zaoferowania. Mój umysł jest żyznym polem, na którym kiełkują nasiona dobrobytu.
Postanawiam, że od tej chwili będę kroczyć ścieżką pełną osiągnięć. Wyraźnie widzę obfitość, która mnie otacza i akceptuję fakt, że jestem godny otrzymania wszystkich życiowych błogosławieństw. Z każdym oddechem czuję napływ dobrobytu do mojej istoty. Jestem mocą, jestem dobrobytem, a wszystko, czego dotknę, zamienia się w sukces i rozwój. Wszechświat odpowiada na moje wezwanie, ponieważ na to zasługuję. Mogę zamanifestować każde pragnienie w moim życiu poprzez mój potężny, kreatywny i skupiony umysł. Koniec z zablokowanymi marzeniami. Teraz wszystko, czego kiedykolwiek chciałem, zaczyna płynąć do mnie z łatwością i lekkością. To, co było niemożliwe, teraz jest możliwe. Dostosowuję moje trzy umysły, świadomy, podświadomy i nadświadomy, i tworzę między nimi harmonię. Kiedy skupiam się na moim najwyższym celu, szybko materializuje się on w mojej rzeczywistości. Nic nie jest dla mnie niemożliwe, ponieważ to ja jestem źródłem mojego bogactwa. Teraz zarządzam materializację wszystkich moich marzeń. Wszechświat spiskuje na moją korzyść i to, czego pragnę, jest już moje. Moje słowa, myśli i działania są teraz dostosowane do wibracji bogactwa. Jestem godny bycia milionerem, jestem mocą w ciągłym ruchu. Widzę, jak moje konto bankowe rośnie, widzę, jak przepływ finansowy zwiększa się każdego dnia. Jestem magnesem dla pieniędzy i sukcesu i przyciągam teraz do siebie wiele źródeł dochodu. Zasługuję na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Z każdym krokiem moja wewnętrzna moc rośnie w siłę, a moja zewnętrzna rzeczywistość odzwierciedla wzrost i dobrobyt, który już we mnie mieszka. Obfitość otacza mnie pod każdym względem. Przyjmuję ją z wdzięcznością, wiedząc, że jestem współtwórcą mojej rzeczywistości. Moja siła umysłu jest kluczem do otwarcia drzwi bogactwa. Akceptuję fakt, że zasługuję na to, co najlepsze w życiu, więc jestem obdarzony możliwościami, zasobami i powiązaniami, które prowadzą mnie do sukcesu. Jestem mocą i dzięki tej mocy tworzę swoją rzeczywistość. Wizualizuję teraz spełnienie wszystkich moich marzeń i celów. Czuję dreszczyk emocji związany z osiągnięciem każdego z nich. One żyją we mnie i manifestują się w moim życiu z wdziękiem i łatwością. Kiedy wyrównuję swoje energie, moje skupienie wzrasta. Mój umysł jest czysty, moje serce jest silne i podążam ścieżką, która prowadzi bezpośrednio do moich osiągnięć. Nic nie może mnie powstrzymać, ponieważ jestem esencją sukcesu.
Moja wewnętrzna siła jest nieograniczona i postanawiam wykorzystać ją do zbudowania życia milionera, którego pragnę. Dziękuję Wszechświatowi za każde błogosławieństwo, które otrzymuję. Moja wdzięczność jest nieskończona, ponieważ wiem, że wszystko, czego potrzebuję, jest już w drodze. Zasługuję na to i przyjmuję to z otwartymi ramionami. Moja moc umysłu jest boskim narzędziem. Za jej pomocą kształtuję swoje przeznaczenie, tworzę możliwości i urzeczywistniam swoje największe marzenia. Jestem twórcą swojej rzeczywistości. Czuję otaczający mnie strumień obfitości. Każda komórka mojego ciała wibruje energią bogactwa, a ja akceptuję fakt, że zasługuję na finansową wolność i spełnienie. Dobrobyt nie jest czymś odległym, to moja obecna rzeczywistość. Deklaruję teraz, że moja ścieżka jest pełna spełnienia i ciągłego sukcesu. Jestem mocą, jestem dobrobytem, jestem godny, mogę i zasługuję na wszystko, co wszechświat ma do zaoferowania. Moje życie jest odzwierciedleniem mojego potężnego umysłu, a wraz z nim tworzę rzeczywistość, o której zawsze marzyłem. Tak jest i tak będzie. Kontynuując tę podróż transformacji, pamiętaj, że moc tworzenia życia swoich marzeń jest w Twoich rękach. Z każdym słowem, które wypowiadasz, z każdą myślą, którą pielęgnujesz, budujesz rzeczywistość obfitości i dobrobytu. Energia, którą emanujesz, wraca do ciebie zwielokrotniona, a wszechświat jest zawsze gotowy, by dostarczyć ci wszystko, czego pragniesz. Uwierz, zaufaj i idź naprzód, ponieważ droga do bogactwa jest już dla ciebie otwarta. I tak, z sercem pełnym wdzięczności i pewności, zakończ tę medytację wiedząc, że najlepsze jest już w drodze. Jesteś twórcą swojego przeznaczenia i każdy krok przybliża cię do niezwykłego życia. Pocałunek światła. Do zobaczenia później.